W Gorlickiej Miejskiej Bibliotece Publicznej w środę odbyło się spotkanie dzieci z podróżnikiem Michałem Słupczykiem, który wyruszył w Polskę na rowerze. Wyznaczona trasa ma kształt serca i prowadzi przez najciekawsze zakątki naszego kraju. Na trasie podróżnika znalazły się Gorlice. Spotkanie z dziećmi miało na celu ukazanie piękna naszej ojczyzny oraz promocję literatury. Spotkanie podzielone było na dwie części. Pierwsza to relacja z podróży bohatera po Polsce, druga to warsztaty plastyczne. Mimo złej pogody na spotkanie przybyła niemała grupa dzieciaków.
Polska Bajeczna to tytuł e, trasy, jaką e, podróżuje pan po Polsce. E, Jest to w kształcie serca. To pierwsza pana taka wyprawa?
Nie, któraś z kolei, ja już po Polsce jeżdżę dwanaście lat yy, i to jest właściwie moja ostatnia wyprawa po Polsce, na, przynajmniej na jakiś dłuższy czas, ponieważ w przyszłym roku wybieram się w podróż dookoła Europy. Tak to wygląda.
Jeździ pan sam?
Jeżdżę sam, tak, zawsze wszystkie trasy samemu.
Czy takie podróże e, nie są niebezpieczne?
Nie wiem, czy nie są niebezpieczne, no na, na pewno jakieś ryzyko zawsze jest, ale no, podobają mi się te podróże, w związku z tym no, nie, nie, nie boję się podróżować.
Domyślam się, że nie jeździ pan autostradami, ale jakie trasy pan odbiera? Czy to są jakieś e, drogi polne, czy to są główne ulice?
To znaczy unikam dróg takich polnych, szutrowych, mocno wyboistych, ale też jednocześnie unikam dróg krajowych, czy jakichś takich głównych, bardzo ruchliwych, z dużą ilością tirów i jakichś w ogóle z dużą ilością, dużym ruchem samochodowym. Wybieram swoje trasy tak, żeby były po prostu przyjemne widokowo przede wszystkim, żeby było dużo ciekawych miejsc do zobaczenia, żeby się było gdzie zatrzymać, gdzie przenocować właśnie, także tak to mniej więcej wygląda.
Jakąś e, przygodę z trasy w tym roku?
Ojeju, dużo ich było.
A najbardziej ciekawa?
Trudno wymienić jedną, naprawdę. Znaczy, no, przede wszystkim spotykam, zwłaszcza ta wyprawa jest szczególna, dlatego że pierwszy, to jest moja pierwsza wyprawa taka, że tak powiem, publiczna, bo ja do tej pory to było zawsze moje hobby i tylko prywatnie, ja się tym nigdy nie chwaliłem, nigdzie w żadnych mediach społecznościowych, bo w ogóle no, nie lubię mediów społecznościowych, także tam nigdy się też nie udzielałem. Teraz zacząłem troszeczkę chociaż, na to, z uwagi właśnie na, na ten projekt, który realizuję. Natomiast pierwszy raz właśnie, że tak powiem, troszeczkę publicznie występuję i tym samym bardzo dużo dobrego mnie spotyka i właściwie największą chyba, e, największą korzyścią tej wyprawy jest mnóstwo dobrych ludzi, których spotykam na swojej drodze, e, mnóstwo dobrych, ciekawych sytuacji, które mnie spotykają. No trudno wymienić jedną, naprawdę. W jednym miejscu w Bydgoszczy na przykład pan mi zupełnie bezpłatnie, jakby od serca naprawił mi rower, bo uznał, że po prostu robię coś tak niezwykłego jego zdaniem, że zasługuję na to, żeby nie brać ode mnie żadnych pieniędzy. W Białymstoku z kolei spotkałem, poznałem taką parę, Anię i Piotrka, których też serdecznie pozdrawiam, którzy mi z kolei zafundowali nocleg na trzy noce w Białymstoku.
E, W każdej niemal bibliotece dostaję naprawdę dużo, dużo serdeczności, takie, no, to są takie jakby, że tak powiem, nie, niepoliczalne rzeczy, e, ale to też jest bardzo, bardzo cenne. Natomiast zawsze też właśnie dostanę jakąś, a to herbatę, kawę, obiad, e, no różno, mnóstwo, mnóstwo.
Można po, wywnioskować, że Polska to piękny kraj i mieszkają w nim piękne, piękni, dobrzy ludzie.
Ja tak od zawsze uważam. Oczywiście wiadomo, że w Polsce nie wszystko jest idealne. Kiedyś na jednym spotkaniu jedna pani powiedziała mi, że ona uważa, że Polska jest najpiękniejszym krajem na świecie. No ja nie widziałem wszystkich krajów na świecie, żeby powiedzieć, że jest najpiękniejsza, ale uważam, że jest piękna i to mi wystarczy po prostu. Wystarczy to, że jest no, piękna i war- warta poznania. A mówię, jest wielu ludzi, którzy po Polsce nie jeżdżą, nie znają jej i, i uważają, że, a, a mimo to uważają właśnie, że w Polsce nic ciekawego nie ma do zobaczenia, wolą jechać za granicę gdzieś niż poznawać Polskę. W związku z tym, ponieważ sam jako dziecko miałem ten sam problem, wydawało mi się, że wszystkie ciekawe miejsca to gdzieś są daleko w świecie.
Zapytam pana jeszcze jedną rzecz. E, W jakim punkcie się obecnie pan znajduje? Ile panu trasy zostało?
Zostało mi już dwa i pół tygodnia do przejechania tylko, tylko i aż, bo to jest siódmy tydzień tra- trasy w tej chwili. Jadę jeszcze właśnie stąd, tak w skrócie powiem, do Krakowa, później do Katowic, Gliwic, Opola, e, potem przez Wrocław, Zieloną Górę już do domu, także, bo jestem z Gorzowa Wielkopolskiego, także już.
A zatem udanej i szczęśliwej drogi.
Dziękuję bardzo.